Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale Flat for Flip o biznesie i nieruchomościach. Dzisiaj w nieco innym składzie, ponieważ jestem sam. Darek wyjechał za granicę i zostawił kanał Flat for Flip dla mnie. Natomiast mam nadzieję, że również sprostam zadaniu i potrafię przekazać Wam fajne informacje samemu. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o naszej gali, którą organizujemy 14 października. Opowiem, dlaczego warto przyjść dla wszystkich osób, które się jeszcze zastanawiają. Osoby, które zakupiły bilet, dowiedzą się więcej, czego mogą oczekiwać na tym wydarzeniu. Także zapraszam do oglądania. Natomiast pamiętajcie, aby pozostać do końca tego wideo, ponieważ na końcu będę miał specjalny kod rabatowy na zakup biletu na nasze wydarzenie. Tak jak wspomniałem na początku, organizujemy galę Flat for Flip. Jest to gala dla osób, które są zainteresowane rynkiem nieruchomości. Są to przedsiębiorcy, osoby, które albo inwestują w nieruchomości, albo w jakiejś perspektywie czasu chcą zainwestować w nieruchomości. To wydarzenie jest dla wszystkich takich osób. My jako Flat for Flip organizujemy takie spotkania raz na 3 miesiące. Ostatnie spotkanie 3 miesiące temu odbyło się również w Krakowie, natomiast na to wydarzenie mieli dostęp tylko osoby, które posiadają nasze NFT, więc z racji tego, że niektóre osoby chciały zabrać ze sobą drugie połówki, czy to znajomych, postanowiliśmy zrobić i zorganizować galę dla osób, nie tylko które mają nasze NFT, ale również dla osób z zewnątrz, które zastanawiają się nad tym, żeby dołączyć do naszej społeczności, nie wiedzą, czy warto, więc takie spotkanie pozwoli na to, aby zobaczyć, kto należy do społeczności Flat for Flip, jakie korzyści można osiągnąć, będąc w naszej społeczności oraz jakich ludzi można poznać i w jaki sposób więcej zarobić. Spotkanie odbędzie się 14 października w Fortach Kleparz w Krakowie. Jest to świetne miejsce, w którym odbywają się liczne eventy, gdzie przyjeżdżają różne gwiazdy i koncertują, więc miejsce jest pierwsza klasa. Chciałem Wam teraz opowiedzieć o paru rzeczach, dlaczego warto odwiedzić nasze wydarzenie. Podzielimy sobie to na część merytoryczną i taką bardziej zabawową, a zaczniemy od merytorycznej. Przede wszystkim networking. Z racji tego, że zarówno ja, jak i Darek należeli do różnych grup biznesowych i widzieliśmy, jak wygląda networking, z tych wszystkich grup powyciągaliśmy to, co nam się podobało najbardziej, to, co nam się nie podobało, usunęliśmy i robimy teraz networking po swojemu. Co to oznacza w praktyce? Aby się przekonać, musicie przyjść na miejsce, natomiast uchylę rąbka tajemnicy. Przede wszystkim chodzi o to, że rozmawiacie z osobami, które realnie mogą pomóc Wam rozwinąć Wasz biznes, mogą poznać Was z osobami, do których chcecie dotrzeć i my w tle animujemy to razem z Darkiem, aby taki networking był dla Was jak najbardziej korzystny. Wiadomo, kontakty są najważniejsze, natomiast w momencie, gdy już poznacie osoby, które warto poznać, możemy przejść do punktu drugiego, dla którego warto pojawić się na naszej gali, Przede wszystkim pokażemy 5 nieruchomości z Polski oraz 5 nieruchomości z zagranicy, w które będzie można zainwestować, gdzie będzie na naszej gali możliwość rozpoczęcia rozmów na temat zakupu takich nieruchomości. I to będą nieruchomości po pierwsze, których nie ma dostępnych na rynku ogólnie, czyli tak zwane off-markety, oraz w specjalnych cenach. Mogę Wam zdradzić, że jedna z nieruchomości będzie to mieszkanie, które będzie do zakupu o 20% taniej niż będzie to dostępne na internecie dla wszystkich. Także jeżeli takie coś Was interesuje, nie może Was zabraknąć. Będą również nieruchomości z zagranicy. Będą to nieruchomości z różnych państw świata. Na ten moment nie będę zdradzał. Mogę tylko wspomnieć tyle, że będzie tam między innymi Cypr, więc jeżeli takie kierunki Was interesują, chcielibyście się dowiedzieć więcej o zakupie takiej nieruchomości w tym kraju i porozmawiać ze specjalistami, którzy się tym zajmują, również nie może Was zabraknąć. Jeżeli już się znetworkujecie i poznacie te nieruchomości, które warto zakupić, będziemy z Darkiem opowiadać również o naszej społeczności Flat for Flip, dlaczego warto do nas dołączyć, czego można się dowiedzieć, jakie korzyści czekają na osoby, które dołączą do naszej społeczności, tak aby przybliżyć bardziej nasz biznes, naszą misję, naszą wizję Wam, tak abyście też mogli podjąć decyzję, czy to jest coś dla Was, gdzie chcecie również uczestniczyć, chcecie pomóc nam rozwijać tą społeczność. Tylko i wyłącznie na naszej gali będzie okazyjna możliwość dołączenia do naszego projektu. Tak jak wiecie albo nie wiecie, udział w naszej społeczności, dołączenie do Flat for Flip kosztuje, ponieważ jeżeli chcecie mieć dostęp do treści, które udostępniamy, musicie mieć nasze NFT i na wydarzeniu, które organizujemy, będzie możliwość specjalnego nabycia naszego NFT w promocyjnej cenie, więc jeżeli ktoś zastanawiał się nad dołączeniem do nas, ale jeszcze nie miał czegoś takiego, żeby przekonało go do tego, aby podjąć tą finalną decyzję, być może na gali będzie to właściwy czas. Na gali przedstawimy również nowe narzędzia, które będą dostępne tylko i wyłącznie dla członków naszej organizacji. Dzięki tym narzędziom osoby będą mogły się dowiadywać szybciej o ciekawych nieruchomościach na rynku nieruchomości. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś zapotrzebowanie na jakąś nieruchomość, takie zapotrzebowanie będzie mogło być szybciej spełniane. A co więcej, szykujemy również specjalne narzędzie, które będzie pierwsze w Polsce narzędziem, które pomaga osobom działającym na rynku nieruchomości. Natomiast więcej na temat tego narzędzia na naszym wydarzeniu. W momencie, gdy opowiemy już o wszystkich rzeczach, które przygotowaliśmy dla Was jako Flat for Flip, przedstawienie będzie miał Jakub Bartoszek z firmy Cashify, gdzie opowie w krótkiej 10-minutowej prelekcji na temat, jakie kryptowaluty mają zastosowanie na rynku nieruchomości. Będzie to bardzo ciekawa prelekcja, na którą już dzisiaj Was serdecznie zapraszam. A co więcej, Jakub opowie dwa słowa o tym, w jaki sposób bez skomplikowanych procedur internetowych można przenieść swoje pieniądze z takich zwykłych złotówek, dolarów czy euro do świata kryptowalut za pośrednictwem ich firmy. Dobrze, część merytoryczną mamy już za sobą, więc jeżeli te części Was zainteresowały, to przechodzimy do tego, co ludzie lubią najbardziej, czyli świetna zabawa. To, co przygotowaliśmy dla Was, to muzyka na żywo. Podczas całego wydarzenia będziemy mieć muzykę na żywo. Dodatkowo będzie możliwość tupnąć nogą i się świetnie sobie razem potańczyć razem ze wszystkimi osobami na naszej gali. Tutaj przygotowaliśmy dla Was open bar, więc jeżeli będziecie mieć ochotę na pyszne drinki, będzie to do Waszej dyspozycji. Dodatkowo, aby wzmocnić się na takiej imprezie, będzie możliwość skorzystania z pysznego bufetu jedzenia przygotowanego przez Forty Kleparz. Przygotowaliśmy to, o czym wspomniałem i wiele, wiele więcej. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani i nadal jeszcze się wahacie, nie wahajcie się, zapraszamy na imprezę i gwarantujemy, że wyniesiecie z niej wiele, poznacie świetne osoby, być może zrealizujecie nowe biznesy i to nie w takiej sztywnej formule szkoleniowej, wykładowej, natomiast w formule świetnej zabawy, gdzie będziemy się wszyscy świetnie bawić, rozmawiać, tańczyć, a dodatkowo poznamy świetnych ludzi. Zapomniałbym o najważniejszym. Dla wszystkich osób, które oglądają to wideo, mamy specjalny kod rabatowy na hasło Flat for Flip z dużej litery. Macie 50 zł rabatu na zakup naszego biletu na wydarzenie 14 października. Pamiętajcie, 14 październik, Forty Kleparz, biznes i nieruchomości, nie może Was zabraknąć.